Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Błogosław duszo moja Pana, Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki, odziany w majestat i piękno, światłem okryty jak płaszczem. Umocniłeś fundamenty ziemi, nie zachwieje się na wieki wieków. Jak szatą okryłeś ją wielką głębią, ponad górami stanęły wody. Zdroje kierujesz do strumieni, które pośród gór się sączą. Nad nimi mieszka ptactwo niebieskie i śpiewa pośród gałęzi.
Światło Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Weselcie się, słudzy Boga, niechaj zabrzmią dzwony głoszące zbawienie, gdy Król tak wielki odnosi zwycięstwo. Raduj się, ziemio, promieniona tak niezmiernym blaskiem, a oświecona jasnością Króla wieków. Poczuj, że wolna jesteś od mroku, co świat pokrywa.
Zdobny blaskiem takiej światłości, raduj się, Kościele Święty, Matko nasza. Ta zaś świątynia niechaj zabrzmi potężnym śpiewem całego ludu.
Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Błogosław duszo moja Pana, Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki, odziany w majestat i piękno, światłem okryty jak płaszczem. Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Umocniłeś fundamenty ziemi, nie zachwieje się na wieki wieków. Jak szatą okryłeś ją wielką głębią, ponad górami stanęły wody.
Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem, to On mój los zabezpiecza. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie. Bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie.
Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. On Bogiem moim, uwielbiać Go będę.
On Bogiem Ojca mego, będę Go wywyższał. Śpiewajcie Panu, bo wielka Jego moc i chwała. On z niewoli zła swój lud ocala. Rzucił w morze rydwany Faraona i jego wojsko. Wybrani wodzowie jego zginęli w Morzu Czerwonym. Przepaść ich ogarnęły, jak głaz runęli w głębinę.
Zaś z weselem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia. Ukażcie narodom Jego dzieła. Przypominajcie, że Jego imię jest chwalebne.
Prawica Pana wzniesiona wysoko, prawica Pańska moc okazała. Nie umrę, ale żyć będę i głosić dzieła Pana.
Prosimy Cię, Panie, niech przez Twojego Syna zstąpi na te wody moc Ducha Świętego, aby wszyscy przez chrzest pogrzebani razem z Chrystusem w śmierci, z Nim też powstali do nowego życia.
Przyrzekł Bogu przyjść raz, dotrzymać pragnę szczerze. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi i w życiu umierać pragnę. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi.
Procesji rezurekcyjnej, by ogłosić całemu światu zwycięstwo Jezusa nad śmiercią. Wychodzimy, by przekazywać dobrą nowinę o zbawieniu. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja!
Potem wspomógł to Zmartwychwstał. Pieczęci z grobu nie ruszał. Na straży wielki strach powstał. Alleluja, Alleluja. Na straży wielki strach powstał. Alleluja, Alleluja. Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny się przestrasza na cud Jonasza. Alleluja. Naród niewierny trwoży się, przestrasza na cud Jonasza.
Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, proroków pełen chwały. Tobie nieść pospiesza, męczenników orszak biały. Ciebie, Boże, z ziemi.